Hej Pablo, z tej strony Pablo, co gra w Diablo, he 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 he. No i znalazłem tego jednego więźnia, ostatniego. Uuu. Ja tak lubię pieseły. Pieseł! Zostaw mnie. Co, ty, co tam jeszcze było? A, no to wszystko. Dobra.
To dla mnie zbyt ciężkie.
Super. Czekaj, zobaczymy sobie, to i tak nie dostąpiła mojej klasy. dziewiętnaście, ale to sobie weźmiemy, bo to bo to pieniądz i rzeczy. Dobra, wyjdziemy sobie stąd. Napiję się. A już fajnie wygląda. Kurczę, nie zwróciłem uwagi, jak on trzyma to w tej prawej ręce. Jak to wygląda krzyż. To jest... Nie wiem, jakiś kurde. Zobaczymy. Pójdziemy do tego drzewa szeptów, to chyba już wszystko mamy. Tak, mamy wszystko. Tutaj drzewa szeptów, tu, tak, tu. Idziemy. Tam jest też, tak, jest kowal i jest też ten, co się tam, handlarz. Handlisz. Handlarz. Handlarz, dobra. Idziemy do kowala. Kowal, coś niewyraźny jesteś. Dobra. Może coś mi dacie, co ja tam, co ja tam potrzebuję?
Dokonało się.
Napierśników, rękawic. Nogi, rękawice, napierśniki. Nogi i rękawice, napierśniki. No to w sumie to mi nic nie jest potrzebne z tego. Pancerz na nogi. Nie wiem, gdzieś mam sentymetr do napierśników. Jedziemy na pierśnik. Ale to wcale nie jest powiedziane, że nam czegoś innego nie da. Buty. Kurde, aż tyle. Dobra. O Boże. Jak ja wyglądam.
No masakrycznie, no. Nie moje klimaty wcale. Ale to wcale. Hmm. Dobra. No to tak, jeszcze pójdziemy, co ja tam miałem zrobić. Cofniemy, tfu, cofniemy. No w sumie to cofniemy się do miasta.
Rozłożę to na czynniki pierwsze.
Yy, I co? I pobawimy się czym? Aspektami. Kurczę, no. Fajna ta zbroja, ale no, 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 no. Ten kolor. Ale już zaczyna fajnie wyglądać ten nasz nekromanta. Gdyby nie ten kolor. Macie jakie zwierzę to w ogóle? Ja mam, a propos zwierzaka, będę musiał zaraz z nim iść, ale mam, yy, co by tu, co ja mam? Dwie świnki morskie, pieseła i akwarium słodkowodne. Tutaj miałem, tutaj chciałem iść, tutaj tak, tutaj. Co mi tu dajesz? Złote, to będzie złote, będzie lepsze. A dlaczego? Bo damy w, w niego aspekt.
Mmm, masz dobre oko.
No. No i druga sprawa, fajnie wygląda ta kosa. Czekaj, kurde, po co ja tam przyszedłem? A tu jesteś, ty masz. Ło, siedemdziesiąt osiem, esencja, dobra. A, lipa trochę. Nie zwróciłem, że to jest dwuręczny, sto sześćdziesiąt moc ataku, sto sześćdziesiąt cztery. Dobra. Moc cztery, nie będziemy się kłócić. Ciach.
Tylko nie zmarnuj mojej ciężkiej pracy.
Gdzie ja miałem iść do tej... O, jeszcze nie mogę, dwudziesty piąty poziom, a ja mam który? dwunasty. To trochę mi brakuje. Dobra. Patrzymy, co tam.
Piesek, pojadłeś? Pojadłeś trochę? Co? Papu, papu. Co tam zjadłeś? Kolację? A. Później pójdziemy na spacer. Dobra. Żeby sobie tutaj iść. No aspektów jeszcze nie możemy, ale trochę lipa to jest. No ale co zrobisz? Porczuję się znowu. Aha, to. To tam, gdzie tam mnie wysyła? Tutaj. Ulepszenie mikstury i ulepszenie przedmiotów. Ale przedmiotów to będzie jak? To może to będzie tam te aspekty. Kurde, nie pamiętam już. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No nie pamiętam. Jak piesek? Nie pamiętam. Nie pamiętam, piesek. Nie pamiętam, no. Która to będzie chyba to. A nie, to będzie mikstura, czyli lipa.
Niech no ci się przyjrzę.
To nie będzie to. Tak, wiem, że mój pancerz wygląda jak nie powiem co. Ulepszymy to.
Zdecydowanie jest to warte swojej ceny.
Tego już szkoda. Dwa.
Hmm, to nieoczekiwane.
Dwa. Raz, dwa. Do tego już szkoda nam tych yy, rzadkich materiałów. Raz, dwa. Dobra. To było na tyle. Możemy kupić jakieś pierścienie, czy nie? To nie, od dwudziestego poziomu. Dobra.
Zdecydowanie wyglądasz jak ktoś, kto spędza dużo czasu w dziczy.
Te.
Zakładam.
Ulepszyłem. Kurczę, mało brakło.
A po ile ty masz? Czy ja chciałem pierścienie? Ty nie masz jeszcze. Nie jest mi dane tych pierścieni w tym.
Do następnego razu.
No, to do następnego razu. Dobra, to w tym odcinku to byłoby na tyle. Zobaczyliście, co dostajemy od y, drzewa szeptów, tak się to nazywa? Tak. Drzewo szeptów, tak. Oj, mam od, od razu dwa. Dwie cegiełki, więc będzie szybciej uzbierać do następnego. Y, do następnego bonuska. Dobra, to to by było na tyle. Ja się jak zwykle poczochrałem. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć wam.